A jesteś gotowy?
No jestem, jestem, no. To będzie jedna rolka. Nie będziemy tego montować, bo w sumie po co? Szkoda czasu na montaż. To będzie rolka pod tytułem Absolutnie każdy influencer. Cześć moi kochani. To jest fajne. I mam dla was kod zniżkowy, kod rabatowy. Dzięki temu zapłacicie mniej. No ale wiesz, że powinienem normalnie to im powiedzieć, że <laughs> zapłacą mniej, jak tego nie kupią, nie? To jest fajne. I to jest gra ciekawostki. Świetnego gościa gdzieś ty był, poznałem. Nawet mu jedno akcesorium fotograficzne kiedyś sprzedałem. Kolekcjonerska gra do zakupu, polecam. Eee, jak widać nieodpakowana. Polecam. Świetnie się bawiłem z całą rodziną. To pa! Absolutnie każdy influencer.